Pięć największych mitów i prawd o buddyzmie tybetańskim, które musisz znać. Pierwszy mit. Buddyzm tybetański to tylko medytacja w górach. Prawda, to także codzienna etyka i współczucie. Drugi mit. Tybetańscy mnisi nie mogą mieć żadnych dóbr. Prawda, mogą posiadać podstawowe rzeczy niezbędne do życia. Trzeci mit. Reinkarnacja oznacza powrót w tej samej postaci. Prawda, reinkarnacja to odrodzenie świadomości, nie ciała. Czwarty mit. Buddyzm tybetański to magia i rytuały. Prawda, praktyka skupia się na rozwoju umysłu i współczuciu. Piąty mit. Lama to zawsze duchowy przywódca. Prawda, lama to nauczyciel, nie każdy jest głową klasztoru. Poznaj więcej fascynujących faktów o buddyzmie tybetańskim i duchowości. Oglądaj nas dalej.